My w Olsztynie przyjęliśmy teraz w tym sezonie taką systematykę tego, że zliczam, że podzieliliśmy boisko tak naprawdę na trzy korytarze, tak? Czyli mamy dwa sektory boczne i sektor centralny, na który składa się ten faktycznie sektor centralny plus obie półprzestrzenie.
Czyli szerokość pola karnego.
Tak, w takich ramach się poruszamy. Tak jest.
Okej, i co jeszcze indywidualnie? No bo indywidualnie też wiem, że te liczby wam się generują. Widziałem raporty, więc pytanie skąd?
No, samo się to nie robi.
Niestety same się nie liczą jeszcze, nie?
Tak jest, samo się nie robi. No, bo tak jak już wspomniałem, liczymy również z tych meczów te szanse, no i oczywiście zdobyte, stracone bramki i to wszystko również rozkładamy później na czynniki, kto brał w tym udział i dzięki temu gromadzimy dane, które nam później pomagają.
Czyli zdobytą bazę poza umieszczeniem jej w danym sektorze też przypisujecie zawodnikowi.
Dokładnie tak. No i tu mamy przy zdobywaniu baz możemy mówić, że ona została zdobyta poprzez prowadzenie piłki, odbiór piłki bądź podanie. No i jeśli chodzi o odbiór i prowadzenie, no to mamy jednego zawodnika, który brał udział w takim działaniu i jemu zaliczamy jakby zdobycie tej bazy.
Mhm.
Natomiast przy podaniu mamy już dwóch zawodników i po prostu dzielimy zawodników na tych, którzy zdobywają bazę podaniem, czyli na przykład z bazy 1 zagrywamy piłkę do bazy 2, no to ten zawodnik w bazie 1 będzie podającym, a zawodnik w bazie 2 będzie otrzymującym.